PR, yeah, I said it PR. You can call me Caesar, in a dark Caesar. We follow the leader, so everything we are. Microphone fiend, it's the return of the God. Peace God. Ain't nobody pressure, I'm in Mason. Martin Margiela on the table screaming, fuck the other side, they jealous. We got a big for the.
Siema, to taki mały test sprawdzający moje lagi w grze Battlefield 3. <laughs> Sprawdzający lagi w grze, dokładnie. To jest taki test, czy gra laguje, czy nie. Nie wiem, czy mówiłem, ale z tej strony MrRob578, tak jak zawsze. Mapka się nazywa Kaspijska Granica, w angielskiej wersji Battlefielda Caspian Border. Musicie ją znać, bo tu nie ma lipy. Dzień dobry panu, dziękujemy za odznakę premium. Wiecie, granat zawsze coś pomoże. O, zasłona taka, <laughs> specjalnie. Niestety, 3-0 statystyki. Dobre, dobre. Jak dla mnie dobre. Musimy się ponownie przedostać tam, gdzie byłem. To będzie naprawdę super. Okej, biegniemy.
Zabili nas. Dobra, sprawdzę, czy wszystko jest ok i zaraz wracam. Ok, wszystko dobrze jest, wszystko dobrze się nagrywa. Ok, gramy. Znacznik ktoś postawił. Nie wiem, jak on to mógł zrobić. A to nic. Haki się zdarzają. Znowu mnie zabili. Tu przebiegnę, będzie dobrze. Dobrze. Pierwszy raz gram na tej mapie i mi się gra naprawdę... Ach. Zabili nas. Muszę tam się jeszcze raz jakoś dostać. Przydałoby się ten jakoś przemknąć. Pójdę tutaj. Okej, biegniemy. Asysta przy zabiciu. Ach. Znowu nas zabili. Dobra, mamy znacznik odrodzeń. Ten tutaj. Ja przed tym jakoś tutaj się przedostałem. Uff.
Dobra. Drugi. O, 10 tysięcy. O, to świetnie. To będzie... Ach! No słabo poszło, słabo to akurat poszło to słabo. Jakoś na tej mapie mi wyjątkowo idzie grać. Da się grać. Granat rzucę. O, przepraszam. Sorry. Ach. Uratuje mnie, bo to jest medyk. Musi. No bądź. Dobra, trudno. Nie chce nas uratować, to nie. Na schodki. I gleba. I gramy. Dobra. Odważnie. Wow. Auć. Już mnie ktoś wie, że tu jestem. Dobra. Kolejne krzaki. Lubię tę mapę ze względu na tę roślinność. Oj. Ała. No znowu mi z jakiejś strony, nie wiem skąd nawet. Uciekam stąd. O, moi koledzy. Za bardzo nie wiem, gdzie są. Przygniotło ich.
Asysta tylko i przygwożdżenie. Nic więcej. Dobra, zmykamy stąd, póki jest dym. A, znowu snajper. Dobra, to też sobie wezmę snajpera, zabawię się snajperką. Wezmę... Czwórka będzie za duża. Holograficzny. Oj. Jak ktoś tu walnie czymś, to będzie po nas. Znowu mnie zabił koleś. Już 4 razy. Nie lubi mnie. Zabójstwo w zespole. No niestety. Trudno. Dogramy tą rundę. Raz. Ach. Tylko udało mi się jednego skosić. To nie jest dobrym wynikiem. Kurczę, znowu mnie ktoś do mnie to ktoś strzela, nie wiem skąd. <laughs> Ach, znowu on. Już 2 razy. No trudno. Obyśmy wygrali. Wygramy, będzie super. O, gra... O, fuck. O ja! Nie wiem skąd w ogóle. Zaś mi ktoś go zdjął. Kolejny raz mnie zabił, nie wiem w ogóle skąd. Ach. Idę stąd, bo tu mnie zabijają co 5 sekund. Tak sobie zrobię. Tam będą ludzie. Ukatrupić. Nóż, no, o, oje. Ale się dałem. Szybko. Dobra, koniec. Także wygraliśmy. Także komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Trzymajcie się. Cześć!